Hej, cześć, siemano, z tej strony tajny65, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie dobrze zauważyć, to jest odcinek ze Skywarsów. No i ogólnie to zrobiłem intro. Tak naprawdę wyjdę z tego. Tak naprawdę to mogliście zobaczyć w tamtym odcinku jedno intro, które jest tylko i wyłącznie do Among Us, ponieważ stwierdziłem, że zrobię serię do Among Us. No a dzisiaj możecie zobaczyć drugie intro. Ogólnie też nie wiem które. Ogólnie to będą dwa intra, bo mam takie dwa fajne przygotowane. I nie wiem, na jaki typ odcinka będzie jakie intro, a na jaki będzie drugie. No ale ogólnie to jest. I ogólnie to też mam katar, więc mogę mieć zatkany nos dzisiaj na odcinku i mogę dziwnie mówić. Więc no i tyle. Mogę już dołączyć? Super. Nie lubię ogólnie tamtej mapy. Tak. Nie wiem dlaczego. Po prostu dla mnie jest trochę za duża. No i nie wiem. Tak po prostu nie podoba mi się. I tyle. Dobra. Ogólnie możecie zauważyć, że dzisiaj są dwa odcinki, ponieważ ten odcinek widzicie o godzinie gdzieś tak 10. No a o godzinie 16 oczywiście będzie odcinek. Po prostu nudziło mi się, więc nagrałem dwa. Dobra, tam jest ten typ. Myślałem, że już nie trafię. Dobra. Ogólnie to fajnie, że czasami u youtuberów na przykład słychać taką klawiaturę albo myszkę, bo przynajmniej wiadomo, że odcinek nie jest kreatywny ani nic, nie? No a tak naprawdę to myślę, że nawet wam to nie będzie przeszkadzać, nie przeszkadza. W sumie to od początku o tym mówię, o tej mojej myszce. Odkąd zacząłem tak naprawdę nagrywać <clears throat> Minecrafta.
Więc no. Mam też chrypę, jak możecie dobrze usłyszeć, ale mam dziwny głos, Jezu. <clears throat> Coś się do mnie buduje, nie wiem skąd. Nie wiem gdzie. Okej, tam. Nie chcę marnować perły. Też tak umiem, patrz. No ale to zrobiłem. No widzisz. Okej, łatwe zwycięstwo na sam początek. Z dwoma fragami. Oj, oj, zbagowało się. No czasami to się tak baguje, że po prostu podczas tych fajerwerek, kiedy weźmiecie nową grę, to właśnie są te fajerwerki. No ogólnie to się kończy wrzesień, więc będzie daily, na które nie jestem kompletnie przygotowany. Ale myślę, że jeszcze gdzieś tak 3 dni przed daily zrobię sobie parę odcinków, żeby po prostu nie musieć tego nagrywać. Od razu tak wiecie, że w jednym dniu to nagrywam, w tym samym dniu też to wrzucam, tylko po prostu żeby mieć taki odstęp. Żeby mieć tam na przykład jakiś jeden dzień wolnego w tym. Co jest no? Nie no, chłop tak uciekał. Czy nie uciekł? Uciekał, uciekał. Ale chłop nie ogólnie nie ogarniał życia. To było widać. Bo biegłem centymetr za nim. No a ogólnie to chłop próbował mnie jeszcze spychnąć. Jezu, ile tu osób jest. No i makro. Okej. Drugie miejsce, to i tak dobrze, tak? No. Ogólnie to możecie trochę zobaczyć, że lekko, nie bardzo, ale trochę mi się poprawiło to granie, tak jakby szybciej buduję trochę i ogólnie lepiej walczę, bo na przykład jak zaczynałem nagrywać, to miałem gdzieś tak ostatnie czasami nawet miejsce. Teraz mam gdzieś tak pierwsze, drugie, czasami po prostu jestem na podium już. Rzadko kiedy tam na przykład umieram na samym początku. No chyba, że na przykład jest jakiś bug albo coś i po prostu spadnę, bo jest jakiś bug. Nie, no to wtedy. Ale tak to już raczej nie umieram na samym początku.
W ogóle zauważyłem, że tak jak zawsze na moich odcinkach nic nie mówię, to tak dzisiaj akurat mam dużo do powiedzenia. To ogólnie to raczej ciągle będę mówić o bólu. No ale raczej osoby, które nagrywają takie filmy, mają przygotowany jakiś scenariusz albo coś, co mają powiedzieć. A tak naprawdę ja nic nie robię. Najwyżej sobie tam przed jeszcze filmikiem wymyślę, co mam powiedzieć. Tam wiecie, na wstęp i tak dalej. No tak to nic nie piszę ani nic nie robię. Dobra, muszę już uważać, żeby ten chłop mnie nie spychnął. No i piąte miejsce. Szóste chyba, albo piąte, nie wiem. Aha, chłop mnie zabił i sam umarł. Sam spadł. No spoko, da się też i tak. Dobra. Nie no, nie lubię tej mapy. Ogólnie to miałem taki pomysł kiedyś, już parę miesięcy temu, chyba nawet jeszcze kiedy były elekcje, żeby... Jeszcze wtedy nagrywam na OBS-ie, bo ogólnie teraz nie nagrywam na OBS-ie. Z OBS-em jest taka historia, że strasznie mi zacinało te odcinki. Możecie to zobaczyć na przykład w FPS-a jak gram, czyli w FNAF-a tego. No to po prostu to wygląda, jakbym robił zdjęcia. Nawet jest taki komentarz podobny, że robię po prostu zdjęcia. Prezentacja normalnie, nie? Więc po prostu na OBS-ie nie nagrywam, nagrywam na skrócie klawiszowym tak jakby. Windows plus G. Mogę już sobie wejść do gry. I po prostu na tym nagrywam, nie? Dlatego teraz już na przykład jak się żegnam czy coś, to nie klikam żadnych przycisków ani nic, tylko właśnie ten klikam sobie. Na przykład, wiecie, wy tego nie widzicie, ale tutaj o jest taki kwadrat po prostu, tu mam mikrofon, a tu mam nagrywanie. Zatrzymaj nagrywanie, nie? Mam też minuty pokazane, ile mam tego filmu. To też jest fajne, że po prostu widzę, ile już nagrywam, bo tak na OBS-ie to musiałem sprawdzać po prostu godzinę. Wiecie, tak ja naprawdę sprawdzałem godzinę po prostu przed nagrywaniem, która jest godzina, żeby wiedzieć, ile już to się nagrywa. Dobra.
Ogólnie moje montowanie się podniosło trochę. Teraz też mogliście zobaczyć z odcinku z Among Us, że zacząłem... Chłop myśli, że mnie pokona w taki sposób czy coś? Nie wiem. Chłop na coś liczył. No ten też liczył i dostał. Dobra, czwarte miejsce, to i tak nieźle. Jezu, ta mapa mnie dzisiaj wykończy. No, podniosłem ogólnie swoje nagrywki, mój montaż. Ogólnie nigdy jeszcze, tak jak tam we wtorek chyba, nie siedziałem przy montażu tyle, bo ogólnie to zrobiłem to intro. Intro robiłem na telefonie, więc z telefonu musiałem to przerzucić jakoś na komputer. Wysłałem to po prostu sobie na drugie konto na Discordzie. I zrobiłem jeszcze cięcie, bo tam było cięcie. No, jedno tylko, ale było, więc to też. No jeszcze głośność, muzyka. Więc trochę siedziałem, nawet podczas montowania siedziałem z moim kolegą, który oglądał kiedyś moje odcinki, teraz już nie ogląda, nie wiem dlaczego. I gadałem z nim, właśnie mówił, że nigdy jeszcze tyle nie siedziałem. On sam mówił, że nigdy jeszcze tyle nie siedziałem nad odcinkiem. No bo ogólnie moje montowanie polegało na tym, że po prostu wstawiałem, dawałem muzykę, podgłaśniałem swój mikrofon, przyciszałem trochę muzykę, no i tak naprawdę tyle. Ogólnie to zmienił mi się trochę głos i to można zobaczyć właśnie na moim montażu, ponieważ kiedyś muzykę dawałem na 7%, a siebie, tak jakby swój mikrofon dawałem na 200%, żeby mnie było słychać podczas nagrywania właśnie. No a teraz na przykład daję muzykę na 50%, a swojego głosu tak naprawdę nawet nie muszę przygłaśniać. Gdzie on jest? Jakiś typ jest tam. Tu słyszę skrzynkę w ogóle, nie wiem gdzie nawet. Siema chłopie. Okej, wygrałem. Myślałem, że przegram. Serio. Nie widziałem kompletnie tego, że wygram. Nie no, słyszę skrzynkę, nie wiem gdzie. Aha, tam. Okej.
Okej, okej. O, skąd mam wodę? Pewnie to chłop miał. O Boże, mam laga. No, a chłop miał odrzut. No. Ale i tak drugie miejsce. I tak dobrze. Ten sam chłop, który przed chwilą ze mną wygrał, wlazł znowu na serwer. Przez co były fajerwerki. Okay. Strasznie się rozgadałem dzisiaj na tym odcinku. Ogólnie mój kolega kiedy w wakacje wpadł na taki pomysł, żeby nagrywać coś takiego, że po prostu gramy. No i gadamy o różnych tam sytuacjach, które nam się na przykład przydarzyły tam w przyszłości, w przeszłości, nie przyszłości. No ale ogólnie to nie wypalił pomysł. Nie to chciałem zrobić. Okej. Mam złote jabłko, które właśnie zjadam. To buduje się w tamto miejsce, czyli tutaj ci chłop się budował. Strasznie mi się język plącze, jak tak szybko gadam. Okej. Odrzuty z mora stawonogów, czemu nie? Coś chłopu nie wyszło. No niestety. Chyba nawet nie zdążył. No, nie zdążył nawet wejść. Skoczyć do wody. Niestety smutne, no ale tak czasami bywa. Czemu chłopy zawsze na tej mapie się budują do góry? Powiedzcie mi to, bo ja nigdy nie rozumiem tego. Zostaję to tutaj, bo to niepotrzebne rzecz w moim ekwipunku. Siema. Marnuj jajka, masz rację. Okej.
Okej. I zwycięstwo kolejne. Z jednym fragiem, ale czasami, nie no, serio. Czasami bywa tak, że nawet miałem zwycięstwo z zeroma fragami. No, często mi się to zdarza w sumie. Nie no, ta mapa mnie dzisiaj prześladuje po prostu, no. W ogóle mam 33 poziom. 13 tysięcy coinów. Może kiedyś sobie kupię coś. Ale wolałbym zbierać. Okej. Lubię tą mapę, jest taka... No, taka fajna, ładna nawet. No. Podoba mi się, jak na przykład czasami tam o chłop wpada do pajęczyny. No. Po prostu jak wpadniesz do tej pajęczyny, to jest po tobie, nie? No, nie masz jak się uratować raczej. No chyba, że masz enderperłę. No to już wtedy gadamy o innych sprawach. Już wtedy akurat masz szansę przeżyć. No chyba, że źle rzucisz enderperłę. No to wtedy już po tobie. Okej, nie chciałem tego zrobić. Aha, obok mnie nawet nikt się nie zrespił. Super! Naprawdę, ogólnie zawsze zbieram strzały, mając nadzieję, że może kiedyś wyskoczy mi łuk. No dobra, darmowe skrzynki mam przynajmniej. Nie no, spadłem. Na czwartym miejscu. No spoko. Dobra. Ogólnie właśnie szukam skina innego. Szukam skina. Może już na daily zmienię. Może znajdę coś fajnego. Ogólnie zmieniam ciągle te skiny, bo po prostu chcę znaleźć jakiś fajny, a w sumie chyba nawet znalazłem, tylko muszę go wgrać. Spadaj tam. Aha, chłop mnie pokonał. Mając tylko złote spodnie, buty. Sorry za moje łóżko. Mogliście słyszeć moje serce. Dobra, niezaenchantowane itemki, czemu nie?
Nie no, już myślałem, że to będzie jedyna zbroja, jaką będę mieć. Nie no, serio, ale że mi się to nie założyło. Chłopie, co to ro? Co? Już mi stąd. Dobra, umarłem. O. Jednak nie. Jednak nadal żyję i mam się bardzo dobrze. Właśnie swój miecz wyrzuciłem. Raczej chłop otworzył wszystkie skrzynki. Dobra, chłop to wygrał już od razu, nie? Mogłem w sumie zjeść złote jabłko, ale... Oj, nie chcąc wyszedłem. Ale w sumie nic by mi to nie dało raczej. Chłop miał bardzo dobre itemy. Okej, właśnie się przestraszyłem, że... To jest... Ej, ale w sumie ciekawe, czy komuś się tak stało, bo wiecie, nie musi być tych 12 osób, żeby zacząć grę. Na przykład jest takie 11 osób. I czy jak ktoś dołączy w ostatniej sekundzie, czy jak się zrespi, to od razu spadnie. Ciekawi mnie to. Czy na przykład to się czas resetuje. W sumie to nie sprawdzałem tego nigdy. Ale chyba czas się resetuje. Tak mi się wydaje. Dobra. Dobra, to jest ogólnie ostatnia gierka. Okej. Która właśnie się skończyła. Dobra. No może parkurka jeszcze przejdziemy tak. Na sam koniec. Okej, mogę? Okej. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Próbuję skoczyć na to. No. No to to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. No i siemanko.